Jak zachęcić psa do tego, żeby fajnie nam chwytał zabawkę podczas gry w przeciąganie liny i po co to w ogóle robić? Przede wszystkim jest to kwestia bezpieczeństwa. Jeżeli piesek chwyci nam fajnie zabawkę tylnymi zębami, no to ten uchwyt jest dużo mocniejszy, dużo pewniejszy, piesek ma więcej wtedy siły. Dwa, jeżeli piesek chwyci nam zabawkę przednimi kłami, przednimi jed-, albo tylko i wyłącznie jednym kłem, wtedy jest duża szansa, że ten piesek straci tego zęba. Yy, zwłaszcza jeżeli piesek daje z siebie naprawdę dużo, daje z siebie sto procent podczas zabawy, yy, no jest to po prostu niebezpieczne dla niego. Więc jeżeli mamy zabawkę, a to jest pysk psa, to chcemy, żeby ten piesek rzucił się na tą zabawkę i chwycił ją jak najgłębiej. I teraz, żeby go do tego zachęcić, będziemy tą zabawką uciekać. Tak jakby najczęstszym błędem podczas gry w przeciąganie liny jest to, że wsadzamy zabawkę do pyska psa. To zupełnie zabija sens gry, zupełnie zabija ten popęd psa. W przyrodzie nie ma wiewiórek ani królików samobójców. Żaden królik nie wbiegnie w paskę, nie, <laughs> żaden królik nie wbiegnie w paszczę psa. Więc, y, ta zabawka też musi uciekać, żeby pies chciał ją naprawdę ugryźć. I teraz, jeżeli mamy taką zabaweczkę i chcę tego pieska zachęcić do tego, żeby fajnie mi ugryzł, no to zamiast tego ruchu do przodu, ten ruch powinien być do tyłu, czyli chcę tą zabawką uciec od psa. Tak samo nie zawsze będę uciekał w swoją stronę. Nie chcę, żeby piesek atakował tylko i wyłącznie w moją stronę, tam gdzie ja mam swoje ciało, tylko chcę, żeby również atakował na boki, żeby interesował się zabawką, a nie tutaj, nie, nie mną, nie w moim torsem. Więc, y, podczas takiej zabawy to, tą zabawką będę uciekał albo na lewo, albo na prawo, albo do siebie, w różne strony, żeby tego psa przyzwyczajać, że nie tylko zawsze będzie atakował na przykład na ciało. Czasami będzie atakował na lewo, czasami będzie atakował na prawo, mm, po to, żeby, y, po to, żeby ta gra była nieco ciekawsza. No i przede wszystkim bezpieczniejsza. Za chwilę przyniosę tutaj, za chwilę przyprowadzę K J i pokażę Wam, jak to wygląda w praktyce. Chcesz się bawić? Okej. O! Puść. Okej. Tak. O, pięknie. Puść. Okej. O tak. Puść. Okej. Tak. Puść. Okej. O tak. Puść. Okej. Tak jest.
Puść. Okej. O tak. Puść. Okej. O. Puść. Okej. O tak. <laughs> Aha. Aha. Puść. Okej. O. Pięknie. Tam było lepiej. Puść. Okej. O. Dobra, dziewczyny. Podczas zabawy zmieniam też stronę, z której ciągnę. Dzięki temu ten piesek nie trzyma tylko i wyłącznie z jednej strony mocniej, tylko z dwóch. O! Okej. O tak! Nie. Okej. O tak. Okej. O. Puść. Okej. O. Puść. Okej. O tak. Puść. Okej. Tak jest.